GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Dobry wieczór, Ania Kulej T V Reklama, ze mną Michał Cichy, witaj bardzo serdecznie.
Cześć, cześć Janeczko, cześć.
Wygrałeś walkę, gratulacje, ale tutaj jestem w szoku, Marek Jówko zrobił ci krzywdę?
Klatka mi <laughs> zrobiła. Ja jestem takim pechowcem w tych walkach, że to brak słów.
Ale udało ci się wskoczyć, nie to co Bagiecie.
A, bagie... A bo tak, bo bagiecie się nie udało przecież kiedyś, no.
<laughs> Nie udało się ostatnio.
Nie, no musiałem być, bo ja musiałem mieć to zdjęcie, wiesz. Zawsze marzyłem, żeby mieć zdjęcie, jak skaczę na klatkę.
A trenowałeś to?
Nie, no gdzie, no gdzie? Nie mam, nie mam, w Copacabanie nie mam nawet takiej klatki, żebym mógł sobie na nią wskoczyć, ale w ogóle byłem zaskoczony, bo wiesz, podbiegam, bo ja wiesz, ja, a widzisz, Hubercik Mściwujewski się ze mnie śmieje, ale ten, e, ty, no i <laughs> widzę, że atencjuszka Justyna, <laughs> e, ten, e, nie, po prostu wiesz, widocznie ja nie mogłem wbie- wskoczyć, bo tak złapałem źle to.
Ja się bałam właśnie, że, że się nie uda. Ale tutaj też twój rywal.
Tak złapałem źle się siatki, że po prostu sobie wybiłem to. Mam nadzieję, że sobie nie złamałem, bo jak znowu złamałem śródręcze, no to jest, będzie dramat.
No to miejmy nadzieję, ale ogólnie jak się czujesz po walce? Czy to była najprostsza twoja walka w życiu?
No tak, no nie ma co ukrywać, wiesz, no przesparowałem dużo rund z różnymi ludźmi, no i wiesz, no aż tak nigdy nie było łatwo, nie?
Czyli teraz mówisz, że kolejny, ym, no mówisz, że Łukasz Ekiert się nie zgodzi.
Nie, no nie, no Ekiert się nie zgodzi, ale e, chciałbym najbardziej rewanż z Szalonym, nie wiem, czy Tomek będzie chciał, wiadomo, pewnie nie będzie, bo powiedział, że kończy karierę, ale uważam, że potem jak wyszedłem do niego ze złamaną ręką, on mi jest to moralnie winien, żebym, wiesz, w pełni zdrowy do niego wyszedł.
Ale rewanż.
E, bo to wiesz, walka, walka mi i po takiej walce bym nawet mógł skończyć tą freak fightową karierę, po prostu ona mi siedzi na głowie, no na co wiesz, ja się do bić, bicia nadaję.
Tak?
E, no, z nim bym chciał, jego bym pokonał i mógłbym już zrezygnować, no i może jakieś łatwe walki typu Marcin Najman, to wtedy może, może jeszcze bym się skusił, ale tak to, to, to nie. Nie wiem, już teraz to tylko gadam jak Katarynka, ale mam nadzieję tylko, że ta ręka nie jest, wiesz...
Dobrze, gadaj, gadaj. No, ja też mam taką nadzieję. A co trener Szyszka powiedział po walce?
Bardzo był ze mnie zadowolony, bo mówi, kurde, nawet jak złapałeś to duszenie, powiedziałem, po, usłyszałem jak on mówi, dobra, daj już spokój, po co to ciągniesz?
Mhm.
I ja wtedy puściłem i go pozwoliłem mu wstać, bo wiesz, miałem go nie obalać, ale mi Kasia powiedziała, żebym go nie zabił przed walką i pomyślałem, że wiesz, no jak można kogoś nie zabić najlepiej, no to go e, zadusić, no ale nie chciał klepać, no to mówię, dobra, to wstawaj z powrotem i ten. No i pomyślałem, że będę bił go na gardę, żeby już sędzia po prostu przerwał, bo słyszałem, jak on mówi, broń się, on nic nie robił, no to mówię, dobra, już go, wiesz, skończę, nie?
Ale widziałam szacuneczek oddany po walce.
Nie no, słuchaj, Marek ma czterdzieści osiem lat, waży ode mnie dużo mniej, wyszedł do walki, nie mam do niego co mówić, wiesz, wiadomo, tam powyzywał mnie trochę, no ale no, no to są freak fighty, my się nie przyszliśmy tutaj e, macać po, wiesz, e, po głowie, tylko po prostu trochę podkręcić.
E, mówiłem od razu, wiesz, ja na przykład jak Jówko zaczął z Przybyszem sobie tam te swoje konf- ten swój konflikt, bo rzeczywiście się nie lubili, teraz to w jego narożniku, ale nie wiem, czemu nie wyszedł po walce z nim. Nie wiem dlaczego, ale ja mówiłem od razu, że Jówko jest dobry do freak fightów, wiesz. I słuchajcie, wykopki, bo może oglądacie. To ja wziąłem Jówko do Prime'u, a nie Bezi, <laughs> nie prezes Bezrąk. I proszę go nie propsać za to, bo to jest moja robota.
Właśnie troszeczkę cię zastąpił właśnie przy, przy konferencjach.
To za moim przyzwoleniem, wiesz, no.
E, I tak, tak.
Proszę, proszę, pytają, czy rękę podasz, ale...
Michał, tu...
Y...
Podajcie sobie rękę
Czekaj.
No, no. No, także zobaczcie, to nie jest tak, podjął wyzwanie, a rękę uszkodził sam, <laughs> wchodząc na rusztowanie, po prostu tak się cieszy.
No.
Nie.
Nie, jak wskoczyłem na klatkę, no.
Ja też myślałam, że ty.
Cieszył się po prostu, no. Był żądny sukcesu.
No, ale to i tak jest na T V reklamę, to już nie musimy tego drugi raz gadać, bo i tak będziecie mieli w materiale, o co chodzi.
Nie.
Dobrze.
My mówimy tylko prawdę i rzetelnie właśnie.
A to wiemy, wiemy, T V reklama z tego słynie, z najlepszych nagłówków i tych dziennikarek, o, dokładnie.
Najlepszych dziennikarek, chciałeś dodać. I patrz, teraz <laughs> mi wypili z rytmu. O czym mówiliśmy przed tym, Marek, jak przerwał ci Justyna?
A, bo Aneczko, no ty powinieneś pamiętać, ja to jestem, wiesz, freak fighter teraz.
Aha, wiem o tym, że Marek cię troszeczkę zastąpił i właśnie chciałabym się zapytać, czy na przykład to, jak prowadzisz, to też cię jako rozprasza, że jest trudniej na przykład przy, przy walkach.
E... No. Nie, w ogóle, w ogóle nie, jest fajniej. Fajniej tylko było na przykład tak, że teraz na przykład w tym studiu, co robiliśmy, było mega zimno i, i lipa było tam siedzieć dwie te, dwa panele, to jedyny problem był.
Tak. A, czyli specjalnie to zrobiłeś, żeby nie marznąć.
No. O, ale czemu ci ochroniarze we dwóch nie polecieli od razu?
Nie wiem, a właśnie widziałeś może wcześniej Igrzyska Gladiatorów?
Nie, bo już się rozgrzewałem.
A czyli po prostu się...
Widziałem tylko, że Puszek z Olejnikiem się długo męczyli z Dredziastym i Dawid Haras wygrał, kurde, słuchaj, ja już jestem gotowy do walki, idzie Dawid Haras i do mnie mówi, wiesz, no naprawdę coś takiego jeszcze nie widziałem, z takim, takim szczęściem w oczach mówi, Michał, w końcu wygrałem. Naprawdę się prawie wzruszyłem, kurde, wiesz, teraz jak o tym myślę, to się nawet wzruszyłem, bo chłop, wiesz, zero dwadzieścia, kurwa, mówił, przepraszam, mówił, że kiedyś wygra i w końcu mu się udało, wiadomo, że to nie jest oficjalna walka do rekordu, ale to mentalnie po prostu wygrał w końcu i widzę, jaki on już jest przed tym finałem pobudzony i wiesz, zadowolony i ja się cieszę po prostu jego szczęściem, nie?
Mhm. A jak na... Y...
Bo ja, bo ja ogólnie, wiesz, wymyśliłem, żeby Dawid zawalczył też w tym.
Y, tak, widziałam coś, śledzę cię na Twitterze, czy tam X coś tam.
No to widzisz, bardzo dobrze, polecam śledzić, bo się dowiecie dużo rzeczy.
A jak na teraz obecną, y, na obecny dzień oceniasz szansę Kasjusza dzisiaj, a i Soroko?
Kurde, wiesz, no widzisz, widzisz co z, z, z twoje dwa krasze, e, Soroko wyjdzie, ja nie wiem, jak on sobie poradzi psychicznie, wiesz, bo on nagle, bo Kasjo się śmiał, że on e, raz e, z jedną nogą, raz z drugą, że, nie, że on sam zapomina, która jest kontuzjowana, więc pieron wie, co tam się z nim dzieje, więc Wydaje mi się, że wygra, że wygra Kasjo.
Po wczorajszym właśnie zachowaniu Soroko. Mhm. E, ostatnie pytanie. Y, co, jak, ym, co? Jejku, jakiś nie mogę się skupić.
Wiem, że jestem e, b- ten pociągający.
<laughs> Tak, bardzo. <laughs>
Ale mam żonę, pamiętaj.
Pamiętam. E, jak oceniasz postać e, Nike w internecie?
<laughs> Jak się obudziłem.
I to, że teraz e, wśród e, freaków zrobiła troszeczkę szumu.
Nike. No co, no chcę, chcę zrobić, chcę zrobić wywiad z Najką, chcę zrobić wywiad z Najką, już nawet z nią rozmawiałem nawet z nią.
Myślisz, że w końcu się zdecyduje na tę walkę? Chcesz zrobić z nią... A kto ci proponował, żebyś zrobił ten wywiad?
Ale to przed, wiesz, ja ci wtedy nie odpisałem, ale już byłem po rozmowie z Najce wtedy, z Najką wtedy.
No widzisz, a ja od razu pomyślałam, Cichy się nadaje na wywiad z Nike.
No. Nie, chcę z nią porozmawiać też, wiesz, ona, ona trochę, wiesz, ona promuje te wartości katolickie, ale trochę też od nich odrzuca, bo jednak, wiesz, to, to wiem, że ona promuje po prostu prawdziwy katolicyzm, no ale większość teraz młodych nie będzie trzymać czystości do ślubu, no. I wiesz, no do nich to nie trafia i nie wiem, wiesz, no ciężko zmienić dygmaty katolickie, no ale no młodzi nie będą czekać do ślubu i wiesz, to takie osoby jak Najka, które mówią o tym tak często, będą o- odrzucać po prostu, będzie działać to w drugą stronę i ja po prostu chcę z nią porozmawiać, bo ja lubię z, z ludźmi z różnych poglądów rozmawiać, dopóki to nie jest ta e, pipa Jaś Kapela, nie? To wiesz, tylko z nim bym nie chciał rozmawiać, a tak to to mogę rozmawiać z każdym.
Czyli dzisiaj Team Bagieta, a ty, potem jeżeli Bagieta wygra z Natanem, to za kim?
Oczywiście, że tak. Nie, no ja jestem bagietą zawsze, nie?
Bagiet.
Nieważne, wiesz, to nawet nie chodzi o Natana, bo tam ja jakoś nie mam ciśnienia na Natana jak większość tych prawilniaków czy coś, tylko po prostu Bagieta, znamy się, wiesz, ja tak samo Bagieta, to ja go na Royal Vis- Division zobaczyłem i ja go zaproponowałem w Prime, więc wiesz, to są takie moje dzieci prime'owe, tak, y, tak jak wiesz, Jówko, y, ten, Haras, Bagieta, bardzo dużo osób ja na przykład, wiesz, ściągam pomysły jakieś daję, wiadomo, to nie, nie wszystkich, tylko jakiś mały procencik, ale lubię, jak później te moje postacie e, sobie radzą.
Dobra, fajnie, Michał, życzę ci udanego świętowania dzisiaj.
Życz mi tylko, że ta ręka nie była, wiesz, to ta, ta impreza to nie ma znaczenia żadnego.
A, to, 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 to. Dziękuję.
Dziękuję.